Siemanko, z tej strony Chris. To jest zapowiedź serwera multiplayer, który mam zamiar stworzyć. No i co? I myślę, że to będzie w miarę dobra, dobra rzecz. Jak to dziwnie zabrzmiało, ale dobra. E, no i tak, zapro-, e, jeśli chodzi o skład, mam już skład zebrany. E, potwierdzę go w pewnym momencie na moim kanale już na stówkę. I jeżeli tak, od razu ch-, pytanie do was, czy chcecie dołączyć na tą serię, do tej serii. Jeżeli tak, to po prostu warunki. Trzeba mieć ukończone przynajmniej trzynaście lat, e, w miarę ogarnięty w-, głos mieć i dobry mikrofon. I skontaktować się ze mną na P W, ja na pewno odpiszę. No i co? I myślę, że na tym, że chyba o niczym więcej nie musimy powiedzieć. Będzie to po prostu tak, wygenerowany świat i będzie hostingowany, tylko nie wiem, nie, nie zdecydowaliśmy jeszcze wszyscy przez kogo, więc jeżeli macie jakieś pomysły, jakieś dobre, tanie hostingi, to po prostu napiszcie. To wszystko, na razie, cześć.